Od 2016 roku powiat wejherowski zapewnia mieszkańcom dostęp do nieodpłatnej pomocy i informacji prawnej. Po tegorocznej nowelizacji ustawy nastąpiło poszerzenie wachlarza usług dostępnych w wyznaczonych punktach pomocy prawnej. Mamy zatem na terenie powiatu wejherowskiego 6 punktów bezpłatnej pomocy prawnej i 3 punkty nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego.
To są przede wszystkim podstawowe porady o stanie prawnym, o różnego rodzaju sprawach z kodeksu cywilnego. Najczęściej to są sprawy czy spadkowe, czy alimentacyjne. No i też pomagają w takim podstawowym zakresie, doradzają, jak przygotować pismo do sądu.
Tylko w 2018 roku z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej ulokowanych na terenie powiatu wejherowskiego skorzystało blisko 2600 osób. Najwięcej porad udzielono w punktach prowadzonych przez organizacje rządowe, czyli przy Urzędzie Miasta w Rumi, Redzie oraz MOPS-ie w Wejherowie.
Z tych porad prawnych dotychczas mogły korzystać osoby poniżej 26 roku życia, powyżej 65 roku życia. Wszystkie te osoby, które korzystały przez ostatnie 12 miesięcy z usług pomocy społecznej, także kombatanci, ofiary klęsk żywiołowych, kobiety w ciąży. Natomiast w tej chwili jest jeszcze łatwiejszy dostęp, bo praktycznie tą bezpłatną pomocą prawną są objęte w zasadzie wszystkie osoby, które złożą oświadczenie, że nie stać ich na taką pomoc płatną.
Punkty wyznaczono także na terenie gmin, m.in. w Bolszewie przy ulicy Reja 9 oraz przy urzędach gmin w Choczewie, Szemudzie, Linii, Gniewinie i w Luzinie.
Każdy, kto chce skorzystać z porad prawnych, czy w Rumi, czy w Wejherowie, czy w jakiejkolwiek gminie powiatu wejherowskiego, to najpierw musi zadzwonić na telefon 677 61 37 od poniedziałku do piątku, od godziny 16 do godziny 20. W tych godzinach od 16 do 20 to są wszystkie osoby, które chcą skorzystać z porad prawnych, z poradnictwa prawnego, muszą koniecznie zadzwonić, umówić się w konkretnym punkcie na konkretną godzinę. Także to jest wymóg ustawowy, nie tylko nasz wymysł, ale przede wszystkim ustawowy.
Szczegółowe informacje dotyczące świadczenia nieodpłatnej pomocy prawnej w punktach zlokalizowanych na terenie powiatu wraz z harmonogramem pracy dostępne są na stronie internetowej www.powiatwejherowski.pl w zakładce Nieodpłatna pomoc prawna.